Cześć, z tej strony Monika, zapraszam Was serdecznie na przegląd mohito, kolejny na moim kanale, bo mohito bardzo lubię. Moje wymiary, linki do wszystkich ubrań oraz rozmiary, które zamówiłam, jak zawsze znajdziecie w opisie. Zacznijmy od sukienki, no bo oczywiście u mnie sukienek nie może zabraknąć. Przepiękna sukienka w kratę. Mam na sobie rozmiar trzydzieści osiem i pasek nie jest elementem sukienki, zaraz go zdejmę. Natomiast nałożyłam go po to, żeby zobaczyć, czy ewentualnie ten rozmiar może zostać. <laughs> Także jak widzicie, coś jest na rzeczy. Sukienka nie ma podszewki, nie ma tutaj też kieszeni, nie ma paska, ma nieco krótsze rękawy, bo to jest takie powiedzmy siedem ósmych i wykonana jest z tkaniny już takiej grubszej, także jest to typowo jesienno-zimowa sukienka na chłody, w kratę. Ja ostatnio bardzo lubię kratę i wiecie co, ona nie jest jakby flanelowa z takim meszkiem, tylko powiedzmy wygląda jak wiskozowa, także bardziej w tą stronę. Jeżeli chodzi o długość, to długość siedem ósmych, długość myślę, że bardzo fajna właśnie na jesień i zimę, kiedy mamy słotę i niestety można sobie rąbek z, z tej sukienki pobrudzić, więc jest to dobra długość. Dodatkowo jest zapinana na guziki aż do tego miejsca, do tej ostatniej falbany, bo ona się składa jakby z kilku falban, no materiał nigdzie nie przebija. Ściągnę jeszcze ten pasek. Tak się prezentuje bez paska, ona tutaj ma gumę. Myślę, że rozmiar trzydzieści sześć byłby lepszy, bo może ta guma byłaby nieco wyżej i tego materiału byłoby tutaj mniej. Natomiast podoba mi się, że jak się zepnę paskiem, to znowu jest objętość u dołu, bo gdzieś tutaj w tym miejscu jest więcej materiału i on się ładniej układa. Także muszę się jeszcze zastanowić. Kolejna sukienka, tym razem jeansowa. Mam na sobie rozmiar trzydzieści osiem, który jest dosyć luźny, ale uważam, że odpowiedni, a wszystko dzięki paskowi. Spójrzcie, co tutaj mamy. Frędzle i te, na tych frędzlach są dżety. Rękaw jest długi i ten jeans jest dosyć twardy i gruby. Także ona trzyma kształt, natomiast ja, jeżeli chodzi o sukienki, to wolę jednak bardziej miękki ten jeans. Zapinana jest na zatrzaski, nie ma kieszeni, ma szlufki, ale to są szlufki typowo na taki wąski pasek jak ten. Tak się prezentuje z tyłu. Jeżeli chodzi o długość, to sięga przed kolano, także jak dla mnie jest to idealna długość, taka jaką lubię, ale w mohito często te sukienki, spódnice właśnie mają taką długość. Kolejna sukienka, <laughs> zupełnie co innego. Mam na sobie rozmiar M, rozmiar odpowiedni, dzianinową sukienkę w czarnym kolorze. Trochę żałuję, że jest czarna, a nie brązowa, bo wolałabym brązową. Natomiast ma frędzle, także coś szalonego jak na mnie. Dekoltu praktycznie brak, ale nigdzie nie ciśnie, także w porządku. Tak się prezentuje z tyłu. Uważam, że bardzo ładnie jest dopasowana, ale nie jest opięta. I to jest dla mnie plus. Długość fajna, bo nie jest taka króciutka mini. No i macie tutaj dodatkowo frędzle, które można Tak, można sobie wyciągnąć. Także jeżeli na przykład kiedyś by się Wam te frędzle znudziły, stwierdziłybyście, że są już niemodne, to je po prostu można stąd wyciągnąć i nie będzie. Także bardzo fajnie, jak dla mnie to plus. Bardzo mi się podoba właśnie po, w połączeniu z konkretnie tymi kowbojkami. Materiał jest dosyć elastyczny, nigdzie nie przebija, jest już ta rzeczywiście taka grubość jesienno-zimowa i sukienka bardzo mi się podoba. Myślę, że też świetnie się sprawdzi na właśnie zbliżające się okazje, takie jak na przykład Andrzejki, czy nawet Sylwester. Można fajnie tutaj z nią popracować, bo jest zwykła, czarna, albo można tak się wybrać, albo dodać jakieś szalone dodatki. A teraz nie sukienka. Specjalnie zmierzyłam ten komplet, bo jest to komplet, koszula oraz spódnica. Właśnie jako taką alternatywę dla tej sukienki, którą widziałyście na początku, bo jednak są to dwie rzeczy, można je nosić oddzielnie, a sukienka ma jakby mniej zastosowań, natomiast uważam, że sukienka jednak lepiej na mnie leży. Także co kto uważa, ciekawa jestem Waszego zdania, czy bardziej się opłaca wziąć jednak ten komplet, czy sukienkę, bo tutaj można byłoby założyć na łączeniu szeroki pasek i by wyglądał zestaw jak sukienka. Mam rozmiar trzydzieści sześć u góry, mam rozmiar trzydzieści sześć u dołu i tutaj jest nieco cieńszy i bardziej śliski materiał niż na sukience. Koszula jest z cieńszego materiału niż spódnica, natomiast wyglądają identycznie. Wyglądają jak jedna sukienka. Koszula jest zapinana na guziki, ma takie ciut za długie rękawy, ale to jest u mnie standard. Zanim pokażę Wam, jaka długość, to jeszcze pokażę Wam spódnicę. Spódnica jest z boku zapinana na suwak. To już jest taki grubszy jesienno-zimowy materiał, nigdzie nie przebija, nie ma kieszeni, nie ma też podszewki i tak się prezentuje w całości. Także tutaj jest dosyć dopasowana, a później rozchodzi się falbanka, a tam w sukience miałam jakby więcej luzu na wysokości bioder, co mi się po prostu bardziej podobało. O, jakbym się tutaj powiedzmy gdzieś dopasowała, to mogłabym też uzyskać talię, żeby ją po prostu było widać, a jeżeli bym wyciągnęła koszulę, no to by się prezentowała tak. Koszula sięga dotąd, ma tutaj te takie zakola jak typowo koszula, także myślę, że do takiego stylu kowbojskiego, do kowbojek, jeżeli lubicie takie stylizacje, ta koszula się świetnie sprawdzi. To jest fajna jakość. Ja lubię koszulę marki Mohito i mam ich trochę u siebie w szafie. Przyszła pora na spodnie. Mam na sobie spodnie w rozmiarze trzydzieści sześć oraz sweterek w rozmiarze trzydzieści sześć i sweterek ma alpakę i wełnę w składzie, około czterdzieści procent, także nie najgorzej zważywszy na cenę. Jeżeli jesteście ciekawe, jakie dżinsy mierzyłam ostatnio, to zapraszam Was na film, bo już jest film na moim kanale, gdzie mierzę czternaście par dżinsów i znalazłam tam jedną parę, która ze mną została. Natomiast mierzę nadal, bo może jeszcze coś fajnego znajdę. Zacznijmy może od góry. Sweterek jest w rozmiarze odpowiednim, jak widzicie mam tutaj troszeczkę luzu w biodrach, także w porządku. Rękaw jest długi, przepiękny, chabrowy kolor.
I nawet nie gryzie. Także tak sobie myślałam, że może ten dodatek wełny to jest po to, żeby gryźć. Natomiast nie gryzie, bo tutaj, wiecie, na brzuchu nie czuję, bo, bo jest luźny. Natomiast ja często pod takie sweterki mimo wszystko zakładam jeszcze coś. Albo taki golfik, wiecie co, taki półgolfik, albo bluzeczkę jakąś cienką, bo właśnie jak jest dosyć luźny ten sweterek, to mi tutaj podwiewa. No i tak, <laughs> tak, także tak to jest. Natomiast na rękach mnie nie gryzie, no ale ma każdy też inną strefę komfortu. Tak się prezentuje z tyłu. No i ma przepiękny kolor, który ładnie też koresponduje z tymi jeansami. Jeansy mam w rozmiarze trzydzieści sześć i nie tyle nie jest to dobry rozmiar, o ile nie jest to dobry krój, jak na moją sylwetkę, bo mają za dużo miejsca tutaj w brzuchu. W ogóle tu nie ściągają, nawet jest trochę luzu i nie mają szlufek. Także będzie to ciężko. Tak myślałam, że to szlufka, ale to jednak kieszeń. Będzie ciężko to ujarzmić, tym bardziej jeśli się rozbiją. Wykonane są z cienkiego jeansu, mają tutaj dwie szlufki i zamek. I tak wyglądają z przodu, tak wyglądają z tyłu. Podoba mi się, wiecie, że tutaj są te takie zaszewki. Szkoda tylko, że nie ma właśnie szlufek. Mimo to i tak bym się na nie nie zdecydowała, bo tak jak mówię, rozmiar uważam, yy, krój uważam, że jest nie bardzo. Tutaj mi się podoba ta ilość materiału yy, na wysokości moich bryczesów, dlatego rozmiar mniejszy, czyli rozmiar trzydzieści cztery, uważam, że tu będzie zbyt opięty, nie będzie wyglądał najlepiej. Tak się prezentują z tyłu. Jeżeli chodzi o wysokość, to prawie że sięgają do mojej talii, także to jest taki podwyższony stan, ale nie jest to taka najwyższa talia, jak ja lubię. Jeżeli chodzi o długość przy metrze sześćdziesięciu wzrostu i około dziesięciocentymetrowym obcasie, to jest powiedzmy, że w porządku, jak jest sucho. Natomiast na jakąś taką nieco gorszą pogodę wymagałyby w mojej ocenie skrócenia. I tak się prezentują dżinsy. Kolejne spodnie, ale tym razem u góry bluzka, nie sweter. Mam bluzkę w rozmiarze S oraz spodnie w rozmiarze trzydzieści sześć. Zacznijmy może od tego, co widać bardzo, czyli bluzki właśnie z takim półgolfem, stójką niewielką. Jest czarna, kolor mi się całkiem podoba, natomiast zastanawiam się, czy nie lepszy byłby jednak jak dla mnie trochę jaśniejszy kolor. Marszczona tutaj z boku i tutaj macie taki wywietrznik, co uważam, że wygląda bardzo ładnie. Także mi się ten krój bardzo podoba, z tym, że się zastanawiam, bo z jednej strony czarna, ale ja już mam czarne, wiecie o co chodzi, i jest dosyć opięta. Także rozmiar S, jak widać, na mnie jest opięty, ale ja lubię opięte, także mi akurat ta bluzka pasuje. Tutaj w ramionach jest w porządku. Tak się prezentuje z tyłu. Jeżeli chodzi o spodnie, to rozmiar trzydzieści sześć jest rozmiarem odpowiednim i te w porównaniu do poprzednich jeansów już trochę mniej mają miejsca w brzuchu, także leżą dużo, dużo lepiej i mają szlufki, także jest się czym poratować. Jest to ponownie cienki jeans. Tutaj stan jest prawie że idealnie wysoki w moją talię i zapinane są na guzik i na suwak, także nie na guziki, ja nie lubię jeansów zapinanych na guziki. Z tyłu mamy kieszenie Tak się prezentują w całości i piszcie mi, co myślicie o tych kieszeniach z przodu, bo nie są to pierwsze dżinsy, które mierzę z, mierzę z kieszeniami z przodu. Takie dżinsy mi się podobają, ale nie do końca jestem pewna tych kieszeni. No z jednej strony są fajne, a z drugiej niefajne. Jakoś nie mogę podjąć decyzji. Jeżeli chodzi o nogawkę, jest to raczej prosta nogawka, zaprasowana w kant. Jeżeli chodzi o długość, to ponownie sięgają na styk, yy, także raczej na dni suche. Ewentualnie trzeba byłoby je nieco skrócić, żeby się nie pobrudziły, kiedy będzie nieco bardziej mokro. Zamówiłam jeszcze jeden sweter i tutaj mamy wełnę i alpakę w składzie, co stanowi ponad sześćdziesiąt procent. Także skład jest bardzo fajny i nie gryzie. Także plus, bo nie gryzie, nie jest agresywny. To jest golfik. Także tutaj sobie go można wywijać na różne sposoby. Nie dusi, ma bardzo fajny kolor, to już jest odcień taupe, czyli coś brudny beż, o, szarobeż, coś w tym stylu. I jeżeli chodzi o długość rękawów, idealna długość, rozmiar S mam na sobie w tym momencie. Jak widzicie, tutaj jest troszkę szerszy, ale jest mini ściągacz, który gdzieś tam sprawia, że nie ma tej dziury, przez którą wlatuje zimne powietrze. Tak się prezentuje z tyłu. I tak się prezentuje z przodu, taki nieco luźniejszy. Ja takich sweterków mam niewiele, więc może tym razem się skuszę. Wszystkie rzeczy, które zamówiłam tym razem, sporo mi się dziś spodobało. Czy coś ze mną zostanie? Zobaczymy jeszcze. Zapraszam Was do opisu, bo zazwyczaj właśnie tam umieszczam taką informację. Jeżeli Wam się coś spodobało, no to piszcie, bo ja jestem na przykład zaskoczona tym swetrem, który ma taki fajny skład, który jednak w mohito swetry nie, nie mają tak dobrych składów, a tu się okazało, że jednak coś się da znaleźć. Także wielki plus dla mohito. Jeżeli film Wam się podobał, pamiętajcie łapka w górę. Zapraszam do subskrypcji oraz na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!